Profiting from the Scriptures by J.C.
Zyskując z Pisma, autorstwa Johna Charlesa Ryle.
Ryle.
Po pierwsze, zacznij czytać swoją Biblię już tego dnia.
For one thing, begin reading your Bible this very day. The way to do a thing is to do it, and the way to read the Bible is actually to read it.
By coś zrobić, po prostu trzeba to zrobić. I sposobem czytania Biblii jest po prostu jej czytanie.
It is not merely meaning or wishing or resolving or intending or thinking about it which will advance you one step.
Czytanie nie jest ledwie chceniem, czy pragnieniem, postanowieniem, czy zamierzeniem, czy o tym myśleniu, co tylko przemieści cię o jeden krok do przodu.
You must positively read.
Musisz to przeczytać.
There is no royal road in this matter any more than in the matter of prayer.
Nie ma w tej sprawie żadnej królewskiej drogi. Tak samo jak w kwestii modlitwy.
If you cannot read yourself, you must persuade somebody else to read it to you, but one way or another, through eyes or ears, the words of Scripture must actually pass before your mind.
Jeżeli nie możesz czytać sam, to musisz przekonać kogoś innego, by czytał ją tobie. Ale w jeden sposób czy inny, poprzez uszy czy oczy, słowa Pisma muszą przechodzić rzeczywiście przed twoim umysłem.
For another thing, read the Bible with an earnest desire to understand it.
Po drugie, czytaj Biblię ze szczerym pragnieniem, by ją zrozumieć.
Do not think for a moment that the great object is to turn over a certain quantity of printed paper, and that it matters nothing whether you understand it or not.
Nie myśl nawet przez chwilę, że przekładanie stron tego wspaniałego obiektu jest jak przekładanie jakiegoś wydrukowanego papieru i że nie ma żadnego znaczenia, czy zrozumiesz to, czy nie. Pewni ignoranci wydają się wyobrażać sobie, że zrobili już wszystko, jeżeli pośpieszyli przez wiele rozdziałów każdego dnia.
Some ignorant people seem to imagine that all is done if they advance so many chapters every day, that they may not have a notion what they are all about, and only know that they have pushed on their bookmark ahead so many pages.
I nie mogą mieć nawet pojęcia, o czym jest to wszystko. I jedyne, co wiedzą, jest tym, że przesunęli dalej ich zakładkę na coraz dalszych stronach.
This is turning Bible reading into a mere ritual form.
To zmienia czytanie Biblii w rytuał.
It is almost as bad as the popish habit of buying indulgences by saying an outstanding number of Ave Marias and Paternosters on their rosary beads.
Jest to tak samo złe, jak nawyk papistów do kupowania odpustów przez wymawianie wybitnej ilości Zdrowaś Mario i Ojcze Nasz na ich różańcach.
It reminds one of the poor Hottentot because he saw it comforted his neighbor's hearts.
Przypomina mi to o biednym Hotentocie, który widział, że jest to wygodą dla serca jego bliźniego.
Settle it down in your mind as a general principle that a Bible not understood is a Bible that does no good.
Ustanów w swoim umyśle jako ogólną zasadę, że niezrozumiana Biblia jest Biblią, która nie sprawia nic dobrego.
Say to yourself often as you read, what is this all about?
Mów do siebie często, gdy czytasz, o czym to jest?
Dig for the meaning like a man digging for gold.
Badaj znaczenie, niczym człowiek kopiący za złotem.
For another thing, read the Bible with childlike faith and humility.
Po trzecie, czytaj Biblię dziecięcą wiarą i pokorą.
Open your heart as you open God's book and say, Speak, Lord, for your servant is listening.
Otwórz swoje serce, gdy otwierasz Bożą Księgę i powiedz: przemawiaj, Panie, gdyż Twój sługa słucha.
Resolve to believe implicitly whatever you find there, however much it may run counter to your own desires and prejudices.
Rozwiąż wszelkie niejasności w Twojej wierze, jakiekolwiek w niej znajdziesz. O ile więcej może to być przeciwko Twym własnym pragnieniom i uprzedzeniom, by rozwiązywać każde usłyszane oświadczenie prawdy,
Resolve to receive heartily every statement of truth, whether you like it or not.
niezależnie od tego, czy Ci się podoba, czy nie.
Beware of that miserable habit into which some readers of the Bible fall.
Strzeż się tego nędznego nawyku, w który popadają pewni czytający Biblię.
They receive some doctrines because they like them, and they reject others because they are condemning to or to some relation or friend.
Przyjmują pewne doktryny, bo im się podobają, i odrzucają inne, bo są dla nich samych potępiające. lub dla innych pewnych relacji czy przyjaciela.
At this rate, the Bible is useless.
W takiej formie Biblia jest bezużyteczna.
Are we to be judges of what ought to be in God's Word?
Czy my mamy być sędziami tego, co powinno być Bożym Słowem?
Do you know better than God?
Czy wiemy lepiej od Boga?
Settle it down in your mind that you will receive all and believe all, and that what you cannot understand you will take on trust.
Ustanów w swoim umyśle, że przyjmiesz wszystko i będziesz wszystkiemu wierzył. A to, czego nie możesz zrozumieć, temu zaufasz.
Remember when you pray that you are speaking to God, and God hears you.
Pamiętaj, gdy się modlisz, że przemawiasz do Boga, a Bóg cię słyszy.
But remember, when you read Scripture, that God is speaking to you, and you are not to dictate, but to listen.
Ale pamiętaj, gdy czytasz Pismo, że Bóg przemawia do ciebie, a ty nie masz dyktować, ale słuchać.
For another thing, read the Bible in a spirit of obedience and self-application.
Po czwarte, czytaj Biblię w duchu posłuszeństwa i zastosowania.
Sit down to the study of it with a daily determination that you will live by its rules, rest on its statements, and act on its commands.
Przysiądź do jej badania z codzienną determinacją, że będziesz żył przez jej zasady. Spoczywał na jej oświadczeniach i działał na jej rozkazach.
Consider, as you travel through every chapter, how does this affect my thinking and daily conduct?
Rozważaj, gdy przechodzisz przez każdy rozdział, to, jak wpływa to na moje myślenie i codzienne zachowanie. Co to mnie uczy?
What does this teach me? It is poor work to read the Bible for mere curiosity and for speculative purposes, in order to fill your head and store your mind with mere opinions, while you do not allow the book to influence your heart and life.
Jest biedną robotą, by czytać Biblię zaledwie z ciekawości i z powodów spekulacji, po to, by zapełnić swoją głowę jedynie opiniami, podczas gdy nie zezwalasz księdze wpłynąć na twoje serce i życie.
The Bible is read best which is practiced most.
Biblia najlepiej jest odczytana w tym, co praktykuje się najwięcej.
For another thing, read the Bible daily.
Po piąte, czytaj Biblię codziennie.
Make it a part of every day's business to read and meditate on some portion of God's Word.
Uczyń z tego interes każdego dnia, by czytać i rozmyślać nad jakąś częścią Słowa Bożego.
Private means of grace are just as needful every day for our souls as food and clothing are for our bodies.
Prywatne potrzeby łaski są tak samo potrzebne każdego dnia dla naszych dusz, jak odzież i pożywienie dla naszych ciał.
Yesterday's food will not feed the laborer today, and today's food will not feed the laborer tomorrow.
Wczorajsze pożywienie nie nakarmi dziś pracownika. I dzisiejsze pożywienie nie nakarmi pracownika jutro.
Do as the Israelites did in the wilderness.
Rób tak, jak robili Izraelici na pustkowiu.
Gather your manna fresh every morning.
Gromadź swoją świeżą mannę każdego poranka.
Choose your own seasons and hours.
Wybieraj swoje własne sezony i godziny.
Do not scramble over and hurry your reading.
Nie popędzaj i pośpieszaj swojego czytania.
Give your Bible the best and not the worst part of your time.
Daj swojej Biblii najlepszą, a nie najgorszą część twojego czasu.
But whatever plan you pursue, let it be a rule of your life to visit the throne of grace and God's Word every day.
Tak, aby w każdym planie, jaki podejmiesz, było to zasadą twojego życia, by odwiedzać tron łaski i Słowo Boże każdego dnia.
For another thing, read all of the Bible and read it in an orderly way.
Po szóste, czytaj całą Biblię i czytaj ją w stary sposób.
I fear there are many parts of the Word which some people never read at all.
Obawiam się, że jest wiele części Słowa, które pewni ludzie w ogóle nie czytają.
This is to say, at the least, a very presumptuous habit.
Jest to bardzo arogancki nawyk.
All Scripture is profitable.
Całe Pismo jest pożyteczne. 2 Tymoteusza 3,16.
2 Timothy 3:16. To this habit may be traced that lack of well-proportioned views of truth, which is so common in this day.
Ten nawyk może pochodzić z braku właściwych proporcji poglądu prawdy co jest bardzo dziś powszechne.
Some people's Bible reading is a system of perpetual dipping and picking.
Czytanie Biblii przez pewnych ludzi jest systemem ciągłego wyciągania i wybierania.
They do not seem to have an idea of regularly going through the whole book.
Wydają się nie posiadać idei regularnego przechodzenia przez całą księgę.
This also is a great mistake.
To także jest wielki błąd.
No doubt, in times of sickness and affliction, it is allowable to search out seasonable portions.
Nie ma wątpliwości, że w czasie choroby i doświadczenia jest dopuszczone szukanie stosownych części.
But with this exception, I believe it is by far the best plan to begin the Old and New Testaments at the same time, to read each straight through to the end, and then begin again.
Ale z tym wyjątkiem uważam, że najlepiej jest, jak dotąd, by rozpocząć czytanie Starego i Nowego Testamentu w tym samym czasie. By przeczytać oba aż do samego końca i potem zacząć od nowa.
This is a matter in which everyone must be persuaded in his own mind.
To jest kwestia, w której każdy musi być przekonany w swoim własnym umyśle.
I can only say it has been my own plan for nearly 40 years, and I have never seen cause to alter it.
Ja mówię, że taki był mój własny plan od blisko 40 lat i nigdy nie widziałem powodu, by to zmienić.
For another thing, read the Bible fairly and honestly.
Po siódme, czytaj Biblię uczciwie i szczerze.
Determine to take everything in its plain, obvious meaning, and regard all forced interpretations with great suspicion.
Zdeterminowany, by przyjąć wszystko w jej prostym, oczywistym znaczeniu i traktuj z wielką podejrzliwością wszystkie narzucone formy interpretacji.
As a general rule, whatever a verse of the Bible seems to mean, it does mean.
Ogólnie zazwyczaj to, co biblijny werset zdaje się znaczyć, to właśnie to oznacza. Zasada Cecla jest bardzo wartościowa.
Cecil's rule is a very valuable one. The right way of interpreting Scripture is to take it as we find it, without any attempt to force it into any particular theological system.
Właściwy sposób interpretacji Pisma to branie go tak, jak go znajdujemy, bez żadnej próby wpasowania go w jakikolwiek szczególny teologiczny system.
In the last place, read the Bible with Christ continually in view.
Jako ostatnie, czytaj Biblię mając ciągle na uwadze Chrystusa.
The grand primary object of all Scripture is to testify of Jesus.
Głównym ostatecznym obiektem całego Pisma jest świadczenie o Jezusie.
Old Testament ceremonies are shadows of Christ.
Wszystkie ceremonie Starego Testamentu są cieniem Chrystusa.
Old Testament deliverers are types of Christ.
Stary Testament dostarcza typów Chrystusa.
Old Testament prophecies are full of Christ's sufferings and of Christ's glory yet to come, the first coming and the second, the Lord's humiliation and his glorious kingdom, his cross and the crown shine forth everywhere in the Bible.
Proroctwa Starego Testamentu są pełne cierpień Chrystusa i chwały Chrystusa, która ma nadejść. Pierwsze i drugie przyjście, poniżenie Pana i Jego wielkie chwalebne królestwo, Jego krzyż i korona świecą wszędzie w Biblii.
Keep fast hold on this clue if you would read the Bible aright.
Trzymaj się mocno tych zasad, gdy czytasz Biblię.
I might easily add to these hints, if space permitted.
Mogę łatwo dodać do tych poszlak, gdyby pomieściła to przestrzeń. Jest ich kilka i są krótkie.
Few and short as they are, you will find them most profitable when implemented.
Okażą się dla ciebie najbardziej zyskowne, gdy zostaną zastosowane.